Cześć, witam cię bardzo serdecznie z tej strony Fipif i witam was w materiale z Play Your Life'a. Jak widzicie, sobie jadę Kadroną. I tak jakoś tak spontanicznie sobie na serwer wszedłem. Ścigam się na serwer, tak sobie wszedłem, bo chciałem zobaczyć, czy się na nim coś zmieniło, czy coś się tutaj dzieje w ogóle. Po prostu byłem tego ciekawy. No i tak sobie jeżdżę, już tak chwilę, jakiś czas, gadałem ze Świerackim. No i tak się niezbyt wiele zmieniło, z tego co wiem, to jakieś drobne zmiany, nie wiem, promocja na lataniu Crop Dusterem, czy coś. I tak sobie wszedłem, pomyślałem, że nagram, coś tutaj sobie pogadam do was. A dobra, potem sobie naprawimy auto, niepotrzebne mi to na razie. Więc tak. Gram sobie na tym Play Life'ie. Tak jak teraz oglądam sobie czasem, to widzę, że na Play Life'ie właśnie się dużo, parę youtuberów się ten, jakby tak, nie wiem, rozrosło, załóżmy. I mam takie jakby wrażenie, że ci, co inni z tego nagrywają, to jakby już są takimi jakby, nie wiem, wyjadaczami, tak jak ja w tych moich ostatnich odcinkach potem. Mam takie wrażenie. I nie wiem, czy tym osobom coraz sprawia jakby przyjemność grania na Play Life'ie. Ja teraz wszedłem sobie na ten serwer. Mi się nawet przyjemnie gra, no tak sobie tutaj jeżdżę, jest spoko atmosfera. Tylko zostałem parę razy staranowana, tylko parę razy. Ogólnie na tym serwerze gram chyba teraz pół godziny, z czego 15 minut spędziłem na staniu mechanika. Ale i tak rozwaliłem auto. Ale no mniejsza. Jeździłem sobie na giełdę i w ogóle. Masz jakieś tam ceny aut, tam trochę potaniały, na przykład, nie wiem, taki Merit, fajne auto jest za 90 tysięcy, albo ZR jest za na przykład też 90 tysięcy, więc spoko. Nie wiem, czy serwerze będę dalej grał, nie wiem, czy mi coś dacie jakieś znaki pod filmem, czy coś mi napiszecie, że tak, czy myślicie, że nie, czy coś, czy czegoś innego. Więc ja na taki odzew od was czekam. No więc właśnie tak tutaj jeżdżę. I na przykład jest taki teraz youtuber, Kolabo, on już dosyć długi czas nagrywa. I tak sobie myślę, że właśnie on już tam ma ile tam z 2000 widzów, jakoś tak. I on już ma tych filmików bardzo dużo, jakieś tam ma 4 sezony i w ogóle.
I teraz nie chcę żadnego tam problemu generować. Chociaż i tak pewnie tego nie będzie oglądał. Chociaż nie wiem. I ja mam takie, nie wiem, takie pytanie do was. Jak wy sądzicie, czy jak już się gra tak długo na Play Your Life'ie, a ogólnie na jednym serwerze, to czy coraz to jakby może taką samą przyjemność jak za pierwszym razem sprawiać? I czy według was jakby to jest takie wymuszane granie, czy jakby, nie wiem, takie granie, że ktoś chce? Bo według mnie kupywanie coraz i sprzedawanie aut po to, żeby mieć z czego nagrać, jest trochę słabe. Ale ja tylko wyrażam swoją opinię, nie chcę żadnego problemu generować. Więc tak. Ja na razie tak sobie jeżdżę, nie mam zbyt dużo. Teraz naprawdę mi się na tym PYLife jakoś tak mi się na nim zachciało grać. Nie wiem, czy będzie na dłuższy czas granie, czy coś. Może dziś chcę, żebym go podwiózł? Co on robi? Nie, chyba nic nie chce. No. Więc tak. Jeszcze mi piszcie, czy coś się na tym PYLife'ie tutaj zmieniło ciekawszego. Coś, co mogło, nie wiem, taką dużą zmianę w rozgrywce zrobiło. No właśnie coś takiego. O kurde, nie chciałem jechać, o dobra. No więc mam nadzieję, że jeżeli będę grał z Play Your Life'a, mam nadzieję, że tego chcecie, bo jak nie chcecie, to nie ma sensu. O kurde, co nadzieję mi powiecie. To będę się starał robić filmiki, może nie takiego już mega często, że właśnie takim wyjadaczem się znowu nie zacząć robić. I nie będę zbyt dużo zarabiał, bo nie wiem, czy mam na to ochotę. Ale filmiki mogę dla was spokojnie ponagrywać, tylko musiałbym wiedzieć z czego. Nie wiem, co ile byście chcieli, ile miałyby trwać. Właśnie takie pytania mam do was. <clears throat> Na serwerze nie widzę jakby jakoś więcej graczy. Właśnie widziałem, że się trochę pozmieniały ceny, że większość aut jest tańszych. W ogóle ciekaw jestem, ile to auto, którym teraz jeżdżę, Cadrona, ile to jest teraz warte. Możemy się przejść do San Fierro, bo tam jest giełda, ile się nie mylę. O kurde, nie, że, albo nie, to mi się zdaje, ale chyba tutaj się przebijają opony, jak się jedzie na ziemi. Znaczy nie jestem pewien.
Ja bym na takim PYLife na przykład szukał takiej pracy, nie na przykład takiej, że coraz przez całe dzień muszę latać, nie wiem, crop dusterem. Tylko że nie, że mogę mieć jakąś taką stałą pracę i tego bym taką już prędzej chciał. A typowy gracz, no. To mnie tego na pewno się trochę denerwuje, że są albo gracze początkowi, którzy niczego nie wiedzą, którzy są po prostu spoko, na przykład tak jak ten, którzy mają już tam na przykład, nie wiem, załóżmy to 10 tysięcy i już się czują pro, tacy wiecie. Albo gracze, którzy są po prostu już wyjadaczami, mają bardzo dużo godzin, bardzo dużo pieniędzy i po prostu są chamscy. Bo są takie jakby takie, załóżmy, trzy podgrupy. Na PYLife już nie wiem ile nie grałem. Parę miesięcy pewnie nie grałem. Bo grałem w GTA 5 i CS-a. Już tą kadrę widzieliście tam w paru odcinkach. Nie pamiętam, się do tej giełdy jechało. A nie, więc ogólnie piszcie, na przykład nie wiem, napiszcie, nie, Fipif, nie nagrywaj. Nie nagrywaj MTA Play Your Life, nagrywaj MTA Need for Speed albo coś tam, napiszcie mi. Albo, nie wiem, powiedzcie mi, tak, dobry pomysł, nagrywaj Play Your Life'a, tylko nie wiem, dajcie mi jakiś ciekawy pomysł na odcinek, coś, co byście chcieli obejrzeć i to by nie było nudne dla mnie i oczywiście dla was. Kurczę, nawet się tutaj tak fajnie jeździ, podoba mi się, tak mogę tutaj się przejechać po mapie całej, jeszcze raz ją zobaczyć. Fajnie, o tam jest giełda, tak, widzę dużo samochodów. Okej, to sobie zjeżdżamy. Nie, no mi się naprawdę dosyć przyjemnie mi się teraz gra. Do tego taka drona, kurczę, wyjątkowo fajne auto, a nie wiem ile to ono jest warte. Obstawiam, że mało pieniędzy. A już mi napiszcie ten, na Play Your Life trzeba się na czerwone światło zatrzymywać czy nie, bo kurczę, bo nie wiem. Na razie będę miał to gdzieś. O kurde, to jakaś muzyka gra, to trzeba naprawić. Dobrze. To jest gdzieś parking, co nie? Tak, jest parking. Okej. Tylko gdzieś teraz, gdzieś tutaj będzie miejsce. O, jest. Okej. No dobra.
Się przejdziemy tutaj tak z ciekawości, co tutaj się dzieje. O, sprzedający kolabo. A już tam na giełdzie widziałem, że tam tego, jakiegoś, jak to się nazywa, takiego hot roda sprzedawał. Nie wiem, jak on się nazywa, zapomniałem. Co w ogóle, co to jest? Co to jest za Sentinel? Albo na przykład też widziałem Sentinela, który kurczę był w kombiaku i kurde, nie wiem, co się dzieje w ogóle. W ogóle to auto kiedyś było mega drogie, rzadkie, a teraz kurczę kosztuje po 50 tysięcy. Nie wiem. Albo klap po 30 koła. Więc fajnie. No ale dobrze, że auta tanieją, bo to w związku z tym można mieć w takim razie fajne auta w dobrej cenie. O, Journey. Co to jeszcze jest? Primo. Chester. No to jest spoko, że tutaj wszystko prezentuje, bo to nie widzę, że ceny nie są aż tak bardzo wygórowane, że na to można spokojnie zarobić. Wcale nie trzeba siedzieć, nie wiem, parę dni non-stop, żeby zarobić. Widzę, że jeszcze jakieś nowe felgi, Retail. Kadrona na felgach Kuter kosztuje 15 tysięcy. Ja chyba takie zamontuję do mojej. Klap na ARH1, okej. Willard. Znaczy kiedyś kurde było mega drogie auto, tylko teraz pewnie gdzieś się wprowadzili do jakiegoś salonu. Więc tego pewnie jest takie teraz tanie. To też na tej giełdzie jest. Brawurka. Tahoma. Ile kosztuje Blista, powiedzcie mi? 35. Fajnie. No i to tyle. Widzę. Spoko są tu pojazdy. O, dobra. Możemy dalej wyruszać w naszą podróż po świecie Play Your Life'a. Bardziej po świecie San Andreas, bo to jest zbyt dużo jakby w tych takich miejscach stworzonych przez maperów nie jeżdżę. <clears throat> Aj, kurde, dobiłem. Dobra, nic się nie stało. W ogóle widzę, że już... O, nawet mi trochę paliwa zeszło w międzyczasie. O kurde, o. No, więc właśnie, no już takim wyjadaczem się nie stanę. Właśnie to jest dużo youtuberów, którzy jakby od momentu zaczynali mniej więcej gdzieś chwilę po tym, jak ja zaczynałem dopiero nagrywać z tego. A to kurde, że było mega dawno, ponad półtora roku temu.
I kurczę, ci to dalej siedzą na tym Play Your Life i nagrywają bez przerwy, to myślę, że już naprawdę, kurde, są tym znudzeni, nagrywają coś takiego, po prostu mają pod tym dużo wyświetleń. Mi się to opłaca, ale i tak wątpię, że mieli podpisaną współpracę z YouTube'em, ja też nie mam podpisanej współpracy z YouTube'em, bo przecież nie mam ten 18 lat. Poza tym po co miałbym zarabiać, nie wiem, pół dolara. Więc tak. A tak kiedyś tak się gra, tak po prostu tylko i wyłącznie dla fanu, to bardzo fajne jest. W ogóle jest śnieg, tylko szkoda, że nie ma tej ośnieżonej drogi. Na takim serwerze na Sampie Net4Game to tam takie coś jest zaimplementowane. W ogóle tam jest jeszcze fajne, bo tam trzeba sobie koła zmienić i w ogóle. Mega mi się tam to podoba. Tylko wiecie, Samp jest stary, a jakoś na MTA jednak ma więcej widzów. Na przykład pod GTA właściwie nie ma w ogóle wyświetleń. Pod CS-em też. Sampem też było mało, ale lepiej. Kurczę, Magic Story bardzo fajny był serwer. Tylko ten, który go założył, zapomniałem, jak on się nazywał. Nejo, o Nejo. To kurczę, on był trochę dziwnym adminem, coraz mu wyłączali ten serwer. Ale ogólnie tak myślę, że nawet jest spoko sprawa z tym Play Your Life'em. Jeszcze mi napiszcie, czy coś się w ogóle zarabia na taksówce. Bo myślałem, że założyć może do jakiegoś auta ten taksówkomierz i czy taksometr i ten... O kurde. I sobie na tym pozarabiać. Że dziś jak dojedziemy do Fort Carson i już będziemy mieli z głowy. Przejechaliśmy całą mapę. A więc mam nadzieję, że tutaj trochę powiedziałem chyba co chciałem. Chyba, nie jestem pewien. Ale przede wszystkim chciałem powiedzieć o tym właśnie o tych youtuberach, którzy wyjadają i w ogóle, że na tym Play Life się mało zmieniło. Mam nadzieję, że się gracze zmienili, chociaż jak tak sobie jeździłem, to zostałem dwa razy uderzony. O kurde, uderzyłem. Więc chyba powiedziałem o tym. Na Play Life się zbyt dużo nie zmieniło, mam nadzieję, że nam jakoś zmieniła chociażby trochę społeczność. No i tak. Mam nadzieję, że nie dojedziemy do tego Fort Carson. Jakoś już, kurczę, skończymy ten odcinek wcześniej. Jak ktoś oglądał cały filmik, to dzięki, że mnie chciał wysłuchać. Jak ktoś się cieszy z tego, że w ogóle na ten serwer wszedłem, To niech, nie wiem, zostawi tam jakąś ocenę. Jak mu się podoba, to niech zostawi łapkę w górę. Jak mu się nie podoba, niech zostawi łapkę w dół. Napiszę komentarz. Czy fajnie, czy nie fajnie, czy co bym mógł zrobić, czy w ogóle jak tam z tym serwerem, czy co sądzicie o tych youtuberach, którzy wyjadają, czy nie wiem, czy są, albo napiszcie mi youtuberów, którzy, nie wiem, którzy nie wyjadają, że są tacy w miarę, są tacy fajni, nie są tacy jakby, nie wiem, śmieszni tak sztucznie, albo nie wiem, tak sztucznie się w ogóle, nie wiem, witają, cieszą ze wszystkiego, kupują auta, teraz sprzedają, kupują, żeby mieć więc na materiał jakiś, bo żadnego nie mają pomysłu na odcinek. Ja też może na razie nie mam, ale no się spytam, więc ja będę miał, bo się was pytam. No więc tak. Dzięki, że wytrwaliście, jak widzicie, dojechaliśmy do FC. Dzięki, że wytrwaliście. Pamiętajcie o wszystkich rzeczach, które wam wcześniej mówiłem. No i żegnam się z wami, pa, pa.